Indywidualizm, kreatywność i profesjonalizm.
Profesjonalizm, kreatywność i elastyczność. Przede wszystkim ten program pozwala poszerzyć i rozwinąć zainteresowania osób młodych.
Zaletą projektu jest przede wszystkim to, że możemy poszerzać swoją wiedzę na wyższym poziomie, niż mielibyśmy to możliwe w szkole. Program pozwala na rozszerzenie indywidualnych zainteresowań.
Program Uniwersytet Najlepszych poleciłbym każdemu, kto chciałby rozwijać swoje zainteresowania i znaleźć swoją gałąź, w której będzie się specjalizował.
Program Uniwersytet Najlepszych poleciłabym każdemu, kto chciałby poszerzyć swoje zainteresowanie w konkretnym kierunku lub nakierunkować się na jakiś dany temat lub kierunek studiów, ponieważ zajęcia są indywidualne i uczymy się na nich tego, czego najbardziej byśmy chcieli, więc pozwala to bardzo dokładnie dowiedzieć się, co najlepiej pasuje i co chcielibyśmy robić w przyszłości.
Udział w programie pozwolił mi rozwinąć pasję i znaleźć dziedzinę, w której po prostu czuję się dobrze jako osoba rozwijająca swoje zainteresowania.
Uniwersytet Najlepszych dał mi bardzo dużo doświadczenia, ogromny wzrost wiedzy. Dzięki niemu mogłam poznać wspaniałych ludzi, którzy mieli ogromną wiedzę i z wielką chęcią mi ją przekazali.
Moją przyszłość wiążę z dyplomacją oraz pracą w strukturach Unii Europejskiej.
W przyszłości chciałabym zostać lekarzem, a program pozwolił mi zrozumieć, że najbardziej chciałabym się zajmować chorobami genetycznymi i ich badaniem jako lekarz, naukowiec.
Podczas drugiej edycji programu Uniwersytet Najlepszych wraz z moją panią tutor pracowałem nad konfliktami zagranicznymi oraz dyplomacją. Poruszaliśmy także zagadnienia z tematyki savoir-vivre.
W czasie drugiej edycji programu Uniwersytet Najlepszych zajmowałam się genetyką i zagadnieniami z nią związaną. Przede wszystkim rozszerzałam temat mutacji i zajmowałam się pracą w laboratorium. W czasie projektu w laboratorium skupiałam się przede wszystkim na izolacji RNA i DNA, jego replikacji oraz sonoforezie.
Największym zaskoczeniem podczas programu było dowiedzenie się tego, że przez dobrych kilka lat na Cyprze rządził pewien prawosławny pop. Cypr był Prócz Watykanu miejscem, gdzie faktyczną władzę sprawowała osoba duchowna.
W czasie programu najbardziej zaskoczyła mnie pewna mutacja, na której bardzo się skupiłam. Jej nazwa to CCR5 delta 32. Dość trudna, ale jest ona bardzo ciekawa z powodu tego, że powoduje odporność na wirusa HIV.